Witam, dzień dobry, dobry wieczór może raczej. W szczególności uczniów szkół średnich, podstawowych. Nie wiem, w której klasie teraz czytani są Krzyżacy, a więc szczególnie pozdrawiam wszystkich entuzjastów Krzyżaków. Chciałem dzisiaj powiedzieć małą ciekawostkę, która jest trochę związana, ale tak naprawdę w ogóle nie związana z powieścią Henryka Sienkiewicza. Zakończenie jej powszechnie znamy. Kto nie zna, to nie będę tutaj robił spoilerów. Natomiast taka drobnostka. Zanim doszło do wątku kończącego Krzyżaków Henryka Sienkiewicza, to wojska polskie musiały przekroczyć rzekę Drwęcę już na terenie państwa krzyżackiego. Przeprawy na Drwęcy, okazuje się, pilnowały główne wojska sił krzyżackich, które były dodatkowo wzmocnione artylerią, czyli bombardami. Na szczęście dla polskich wojsk, na nieszczęście dla tych, których męczą lektury szkolne, polska awangarda zdołała odkryć tą zasadzkę na Drwęcy, no i losy wojny z Krzyżakami potoczyły się zupełnie inaczej. No właśnie, w tym całym wywodzie nie wspomniałem, gdzie to miało miejsce. Miało to miejsce pod Kurzętnikiem. I tak się składa, że w tym roku na wakacjach byłem w Kurzętniku. Tam znajduje się zamek nie krzyżacki, ale biskupi. I teraz pokażę Wam kilka zdjęć z zamku, a raczej jego pozostałości w Kurzętniku, wakacyjnych. Zapraszam na pokaz slajdów. <laughs> Sorry, <laughs> nie ta taśma. Opowieść o tej przeprawie i tym, że wojna mogła się zakończyć zupełnie inaczej, jest prawdziwa, natomiast gdyby do tego doszło, to oczywiście Henryk Sienkiewicz nie napisałby Krzyżaków, bo pisał ku pokrzepieniu serc, a przegrana wojna z zakonem, myślę, że w okresie zaborów raczej nikogo nie podnosiłaby na duchu.